Miłośnicy biegania rywalizowali nad Chechłem. Blisko trzystu dorosłych i pięćdziesięcioro dzieci wzięło udział w imprezie biegowej pod hasłem Chechło Run. Zdaniem organizatorów frekwencyjny sukces świadczy o dużej popularności tej dyscypliny sportowej w powiecie chrzanowskim.
Inicjatywa tej imprezy narodziła się około dwóch miesięcy temu. Jest to pomysł, można powiedzieć, samych, jest to pomysł biegaczy z terenu powiatu chrzanowskiego, z Trzebini, z Chrzanowa. Zaskoczyła nas frekwencja. Spodziewaliśmy się około stu osób. Przyszło praktycznie prawie trzysta.
W sumie tak naprawdę naj, najważniejszym celem tego biegu to jest propagowanie zdrowego trybu życia, prawda? I, i chyba nam się to bardzo dobrze udało, bo e, to, że sami biegacze tutaj gdzieś biegają, ale oprócz tego e, mnóstwo rodzin z dziećmi, a tak naprawdę mamy dawać przykład e, tym naszym małym maluszkom, które widzą, jak rodzice spędzają czas i, i o to chyba w tym chodzi wszystko.
Trasa biegu Chechło Run, który odbył się dziewiętnastego października, wiodła wokół Chechła, największego zbiornika wodnego na terenie dwóch miast, Trzebini i Chrzanowa. Wydarzenie zainicjowali mieszkańcy powiatu chrzanowskiego, miłośnicy biegania i spędzania aktywnie wolnego czasu. Impreza miała na celu propagować zdrowy styl życia, zintegrować mieszkańców i promować region. Zawodnicy mieli do pokonania dwie pętle o długości pięciu kilometrów każda. Całkowity dystans biegu wyniósł dziesięć kilometrów.
No witajcie. Pierwszy raz w Chrzanowie, fajny bieg, e, elegancko, ładnie się biegło, pogoda, no pogoda, no super. <clears throat> Leśny, prawie leśny bieg. Jestem za tym, żeby takie imprezki robić. Fajnie, super.
Było bardzo, bardzo przyjemnie, jest piękna, cudowna pogoda, bardzo fajnie się biegło, chociaż były momenty, gdzie było dosyć ciężko pod górkę, szczególnie tu na Pile Kościeleckiej, ale myślę, że czas uzyskany bardzo mnie satysfakcjonuje. Rekord życiowy dzisiaj ustanowiłem, czterdzieści dwie minuty, czterdzieści pięć sekund. Myślę, że w przyszłym roku będzie na pewno lepiej.
No super, było bardzo licznych mam tutaj kibiców. Tak. <laughs> Dodawali mi siły i w ogóle, no super było.
Rywalizowano w czterech klasyfikacjach generalnych. Kobiet i mężczyzn wygrali to Agnieszka Cader i Tomasz Kawik. Uczestników z gminy Trzebinia laureaci Renata Pietrzyk i Krzysztof Siemek. Zawodników z gminy Chrzanów Aleksandra Jachimczyk i Robert Zielonka, którzy wygrali również kolejną kategorię pod nazwą Mieszkańcy Powiatu Chrzanowskiego. Kolejnymi kategoriami były Najlepsze małżeństwo powiatu, to nowa kategoria biegowa utworzona na prośbę jednego ze sponsorów, starosty Adama Potockiego, którą wygrali państwo Marta i Marcin z Dablarzowie.
Najstarszy uczestnik biegu był nim Alfred Zabrzański i najmłodszy zawodnik, którą okazała się Dominika Kulczycka. Zdaniem organizatorów Chechło Run to odpowiedź na ogromne zainteresowanie biegami w powiecie chrzanowskim. Liczba uczestników pokazała, że bieganie jest popularne i taka impreza była potrzebna.